Jeden dzień temu dropnął gameplay do Silent Hilla, czyli mamy Silent Hill F New Gameplay 4K, więc musimy to zobaczyć, bo mega śledzę jakby tą gierkę. Ostatnio ukazała się na State of Play i to tak naprawdę chyba jedyna gra jakakolwiek z tych fajnych, która tam się pojawiła i fajnie, że dostaliśmy w końcu jakiś tam ciekawszy gameplay. Zobaczmy.
Taking into account that it's a psychological horror, we sought to enhance the essence of Japanese-style horror. The hallmark of Japanese horror is not simply grotesqueness, but the coexistence of beauty and the disturbing. We are creating this title with the concept, find the beauty in terror.
We created our visual designs to have a distinct uneasiness to them.
Mi się mega podoba właśnie w tym nowym Silent Hillu, że to widać, że to nie jest realistyczna grafika, tylko jest stylizowana. Ona ma taki bardzo lekki, plastelinowy vibik, ale bym powiedział, że to wszystko jest takie za bardzo smooth po prostu. Ale chodzi o to, że te za bardzo bycie smooth tutaj akurat oddaje, bo to jest właśnie ten styl artystyczny, który ta gra przedstawia. I to jest mega fajne, bo mimo tego, że mamy smooth, to mamy na przykład tutaj literki związane z, nie wiem, chyba nazwa klasy i jednak jest to narysowane odręcznie, nie jest to takie zrobione jak reszta pomieszczenia, czyli taka właśnie czyściutka bym powiedział, nie? W innym tego słowa znaczeniu. I mi napadł mega ten koncept siedzi, naprawdę. Jakby w tym Silent Hillu, co ostatnio go dostaliśmy, remake'u, no to tam już trochę to inaczej wyglądało, troszkę jednak bardziej to było realistyczne, ale jednak też był ten taki vibe, bym powiedział, takiej smooth graficzki, nie? I to jest kurwa naprawdę coś niesamowitego. No po włosach nawet u niej widzimy, nie? Że są jakby idealne, one nie są rozszarpane, nie są, wiesz, porozwalane i tak dalej. One są czyściutko, ładnie skrojone i tyle, nie? To jest właśnie ten zabieg artystyczny mega ładny. Tutaj wiadomo, mamy ucięty rękaw, nie? Który tak samo obrazuje fajnie, że coś tam ta osoba przeżyła. No wiadomo, ta ręka wygląda już okropnie, w ogóle na niej nie ma cieni i tak dalej. W szczególności, że tam jest światło, a tu jest ciemno, czyli prawdopodobnie jeżeli światło mamy z przodu, no to z tyłu to powinno być dużo, dużo ciemniejsze. No ale nie jest, więc o to możemy się przyczepić.
But also have a horrific charm that would make it so you just couldn't stop staring.
W ogóle te postacie, które tu są, przeciwnicy, są tak genialnie zrobieni. Naprawdę, tu jest tyle abominacji różnych, gdzie ja kocham abominacje, bo to jest, no abominacja to jest coś po prostu idealnie pierdolonego. Nie oszukujmy się. I tu właśnie dużo tego jest i cała ta właśnie japońska kultura, która została zawarta w Silent Hillu, mega dobrze, mega dobrze wygląda. Mega fajnie, mega kupuje w ogóle ten cały koncept. Fajnie, że właśnie chcieli pójść w trochę inną stronę niż faktycznie ten taki typowy Silent Hill.
The key atmospheric elements that define the classic Silent Hill titles were.
I ta mgła piękna, nie?
In order to evolve them for On how to bring that
Gdzie ja nienawidzę mgieł w grach, tak totalnie mówię szczerze, nienawidzę, bo uważam, że chcę się delektować pięknymi widokami, ale tutaj jest inaczej, nie? Silent Hill jednak tym się wyróżniają. Wiadomo, to jest w ogóle śmieszne, że to wynikło z tego, że na początku konsole miały ograniczony zasób podzespołów, przez co musieli dodać mgłę, żeby gra działała lepiej, bodajże. A koniec końców to zostało w grach już na stałe, w sensie z Silent Hillów i dodało właśnie taki fajny aspekt, który zawsze znajdziemy w Silent Hillu. Mega w ogóle fajna ciekawostka.
uneasy charm, and protagonist Hinako is also designed to be an ordinary person. However, it was crucial to us to have fun and interesting gameplay, yet also be thematically appropriate and not overly complex.
Tu już więc tego brudu widzimy.
Ico feels like a different world, one that remains
Nie, ta postać się porusza tragicznie, kurwa, no, ona sunie po tym. Widzisz to? Nie czuć tego impaktu chodzenia, bym powiedział. Tak samo nie czuć tej takiej głębi w otoczeniu, nie? Jakby ona się porusza, ale my nie widzimy, że zaglądamy za jakiś róg po prostu. I szczerze, dla mnie to jest aspekt, który fajnie jakby byłby zmieniony, bo jeżeli coś miałoby mi wyskoczyć, po prostu by wyskoczyło na płaskiej przestrzeni, no to faktycznie to nie byłoby ciekawe, a jeżeli z tą głębią ostrości ktoś by wyskoczył na mnie i by lepiej by to było zobrazowane, że wyskakuje właśnie na mnie, no to to naprawdę mogłoby fajnie wystraszyć.
connected to our present, yet preserves customs and superstitions long forgotten in modern life. I hope you'll enjoy that contrast as well.
Area of Kinson Town as a foundation, then selected several representative Japanese locations, such as Dagashi Japanese setting.
Właśnie to jest genialne, nie? Że totalnie zajawili się w to, jak wygląda ta Japonia i totalnie jeden do jednego odwzorowali ją. Dla takiego fana jak ja, który kocha anime i oglądał dużo szkolnych romansów i tak dalej na przykład, no to tego jest, no czuję się jak w domu. No co by tu nie mówić, czuję się jak w domu. Patrzysz, zmieniają te budki, patrzysz na sale szkolne, one są takie same, ławki są mega podobne. Tutaj nie wiem, co to za w ogóle pomieszczenie z jakimiś kasetami starymi, lampiony strasznie wzięte z japońskiej kultury i tak dalej. No to prześwietnie po prostu wygląda. Wiadomo, że jakby ktoś się znalazł, to faktycznie interesuje się japonistyką, tak to się chyba odmienia, no to mógłby powiedzieć, że ej, to jest złe, to jest złe, tamto jest złe. No ja się niestety tak bardzo nie znam, ale z mojej wiedzy, jaką mam, tak naprawdę opartą tylko o anime i trochę śledzeniu kultury japońskiej względem kinematografii i tak dalej, no to dla mnie to wygląda na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo, bardzo japońsko. To jest piękne.
Of course, we haven't forgotten the Ryukishi 07 storyline,
No stary, no o, idziesz sobie polem, to było w jakimś gameplayu tak samo, w jakimś trailerze, że idziesz sobie i w ogóle widzisz właśnie tą taką laskę, ala strach na wróble, gdzie nie rusza się, ale podchodzisz do niej, zaczyna się ruszać i ty idąc przez takie pole, tutaj nie wiem co to za pole, może ryżu, żeby było tematycznie, to ty koniec końców będziesz czuł niesamowity, wielki niepokój, bo ty nie wiesz, kto się poruszy, a będziesz musiał między tym przechodzić. Zajebiste.
We crafted a level experience
No właśnie o tym mówię, nie? Że coś takiego muszą zrobić, skoro tyle tego było.
unique to Silent Hill F. We believe that for Asian players, these Japanese
Kapliczki, kolejna fajna rzecz, z jakimiś małymi lisami chyba, co w ogóle takie kapliczki, jakie były w Ghost of Tsushima, nie? Podobnego?
style environments will feel familiar,
Brama Tori, no typowe akurat. Dobrze, że nie ułamana. <laughs> Pozdro Assassin's Creed Shadows.
while for Western players, they will be striking and intriguing. Through this game, we hope more players can experience
To jak się na przykład poruszają niektóre moby, dla mnie jest po prostu rewelacyjne, no bo jeżeli wizualizujemy sobie normalny chód postaci, człowieka i tak dalej, no to jesteśmy w stanie rozkminić, jak on się zachowa, jak na nas skoczy, jaki ruch wykona i tak dalej. Ale jak widzimy właśnie taki ala marionetkowy styl chodzenia, to ty nie wiesz, co się stanie. Czy ta osoba się nagle nie złamie w pół i nie wyskoczy na ciebie, nie wyciągnie ręki, żeby wbić ci tą rękę w ciebie. I to jest zajebisty aspekt. Naprawdę nie widziałem czegoś takiego w horrorach jeszcze. Ja też dużo horrorów nie grałem, ale no to jest coś, co mega, mega, mega mi się podoba.
Through this game, we hope more players can experience the unique aesthetics and design sensibilities of Japanese culture.
Through gameplay, and which should evoke fear through camera work and composition. With this title shifting from a Western setting to Japan, we aim not only to reflect that change in the environment, but also to ensure that the performance and presentation evoke a cultural atmosphere that resonates with players.
O, another reference. No, czyli faktycznie oni chcą bardzo siąść w tą Japonię i to mi się na przykład mega podoba, nie? Że nie chcą zrobić czegoś takiego, jak właśnie zrobił Assassin's Creed Shadows, który wcześniej wymieniłem, że a zróbmy coś japońskiego, ale nie znamy się na tym, więc po prostu zrobimy to, co dla nas wygląda jak japońskie i tyle. No i to jest głupie, to jest kurwa tragiczne. A tu faktycznie widać, że oni chcą się zaznajomić z tą kulturą trochę bardziej, wynieść z niej jak najwięcej i jak najwięcej, co faktycznie jest prawdą, dodać do tej gry, nie? Tylko że teraz pytanie, czy jeżeli oni, jak tutaj widzieliśmy, mamy tu kapliczki lisa, mamy bramę Tori, mamy talizmany i tego typu rzeczy. Ja nie wiem, jak to wygląda właśnie, jeżeli chodzi o tą Japonię, ale czy wszelakość tego w jednym miejscu jest taka normalna? Czy to nie jest tak, że były na przykład różne rejony, które bardziej kultywowały jedną rzecz, a drugie inną rzecz, inną wiarę i tak dalej? Chodzi mi o to, że czy tego nie będzie za dużo. I to jest taki jeden, mówię, ale to jest rzecz, o której nie mam pojęcia, bo może właśnie to wszystko było mega popularne w każdym z regionów Japonii, więc jeżeli tak jest, no to z automatu to bardzo fajnie wygląda. Jeżeli nie, no to mówię, może być trochę przesyt formy nad treścią.
O kurwa! Kolejne, te bardzo sławne kwiaty japońskie, nie? Nie pamiętam, jak one się nazywają, ale kojarzą one mi się z Tokyo Ghoulem. Tam właśnie one były jednym z takich, można powiedzieć, głównych atrybutów, które są właśnie w tamtym anime. Mega ciekawe. I to tyle, tak? Nie, coś jeszcze mamy. I muzyka, chłopie.
シュウ君、嘘ついてるよね。騙せてると思う？ひなこを。ひなこはね、
Widzicie? Ta roślinność tutaj żyje. No patrz, tutaj to ładnie jest zobrazowane. Zajebisty kadr.
死んだんだよ。
No nie, no się jaram w chuj, naprawdę. Wiesz, to będzie wyglądało genialnie. To są rzeczy, które po prostu kocham. Kocham się bać, kocham horrory i kocham Japonię, nie? Naprawdę. Gdzie jakby ostatnio miałem wielką fazę na to, żeby oglądać różne produkcje związane właśnie z Japonią, jakieś horrory stare i tak dalej, żeby trochę bardziej zaznajomić się z tą kulturą ich taką, powiedziałbym, rytualną, duchową, tą taką z tych okresów 1600, 1400, 1200, coś w tym stylu, nie? Bo to jest naprawdę bardzo ciekawy temat, tym bardziej, że właśnie oni nie byli monoreligijni, przez co ich kultura jest dużo bardziej rozwinięta pod względem religijności, nie? I to jest właśnie mega zajebiste. Dlatego mają właśnie dużo tych takich bożków, wierzeń i tak dalej, to jest bardzo fajnie tutaj obrazowane. No nie wiem, ja się jaram niesamowicie, nie mogę się doczekać, na pewno będziemy ogrywać na live, więc jak coś, to zapraszam. Twitch/Baynanab, live prawie codziennie. Kurde, nie no, to wygląda niesamowicie. No ten kadr tutaj, nie? No chłopie, piękne.